Dzień dobry i witam w kolejnym odcinku mojego podcastu. Tym razem jego bohaterem będzie były prezydent Stanów Zjednoczonych Barack Obama. Jego życie od zawsze budziło ogromne kontrowersje i wielu na prawicy oskarżało go o to, że urodził się w Kenii, czy jest kryptogejem, muzułmaninem czy komunistą. To bzdury. Po pierwsze, Obama jest kompletnym cynikiem, co nie wierzy w nic. A po drugie, rozwiano te wątpliwości, stwierdzając, że tylko to, co sam Obama mówi na swój temat, jest prawdą i koniec tematu. Proste, ale mało przekonujące. Zwłaszcza, że pojawili się inni, dużo poważniejsi autorzy, rzucający wyzwanie mitowi Obamy, jak David Garrow, nagrodzony Pulitzerem historyk, który w swojej książce Rising Star zwrócił uwagę na wiele przeinaczeń Obamy i to dosyć poważnych. Moja ulubiona dotyczy fragmentu autobiografii Obamy, gdzie rzekomo pokłócił się z jakąś białą dziewczyną, która nie rozumiała przekazu sztuki czarnego autora. Obama pytany o tę kwestię stwierdził, że był to zabieg artystyczny i dziewczyna jest tylko konstruktem, symbolizującym przepaść rasową. Tylko na podstawie książki Garrowa okazało się, że dziewczyna istniała naprawdę. Obama mieszkał z nią przez dwa lata i była bardzo niezadowolona, że została konstruktem. Na dodatek to ona atakowała Obamę za to, że ignorował antysemityzm ówczesnego czarnego działacza z Chicago, Steve'a Coakleya, który twierdził, że żydowscy lekarze zarażają czarne noworodki AIDS. Jak widać, Obama jest średnio wiarygodny, ale tak już zamącił całą swoją biografię, że trudno stwierdzić, gdzie jest prawda, a gdzie kłamstwo. Dlatego skupię się na tym, co na pewno wiadomo. Barack senior wywodził się z nilotyckiego plemienia Luo w Kenii. To jest bardzo ważny fakt, ponieważ ludność nilotycka pochodząca z południowego Sudanu zawsze była traktowana jako ta gorsza w czarnej Afryce zdominowanej przez ludy Bantu. Zwłaszcza na przykład dyktator Ugandy Idi Amin pochodził właśnie od ludności nilotyckiej. Na szczęście ojciec Obamy nie musiał posuwać się do tak drastycznych kroków i rozpoczął studia na Hawajach. Dzięki temu, że U S A walczyły o wpływy w Afryce ze Związkiem Radzieckim i Amerykanie chętnie przygarnęli do siebie przyszłe elity z trzeciego świata.
Jednak Barack senior był kiepską inwestycją. Szybko poznał tam matkę przyszłego prezydenta, Stanley Ann Dunham. Dzisiaj powiedzielibyśmy, że to taka Julka z Twittera, a wtedy była dziewczyną zainteresowaną lewicą i bitnikami, takimi proto-hipisami, więc miała słabość do wszystkiego, co odmienne, alternatywne i kolorowe. Więc oczywiście spodobał się Barack senior, chyba szczególnie to, że był taki odmienny i kolorowy i chyba na tym się skończyło. Szybko zaszła z nim w ciążę, wyszła za mąż i był jeden drobny problem. Jej ukochany miał już żonę i dwójkę dzieci. Jak łatwo się domyślić, małżeństwo szybko się rozpadło, a Ann przeniosła się z Barackiem, tym razem juniorem, do Seattle, gdzie kontynuowała studia. Barack senior kontynuował swoją karierę akademicką w Stanach, rozpoczynając nawet studia doktoranckie na Harvardzie. Znalazł sobie kolejną amerykańską żonę, tylko władze uczelni straciły cierpliwość do bigamisty i zasugerowały mu powrót do Kenii. A tam sprawy wyglądały jak w telenoweli, gdzie była nowa amerykańska żona, stara żona z Kenii i kolejna. A w międzyczasie Barack senior stracił rządową posadę, bo jego plemię Luo utraciło i tak już małe wpływy w kraju. Pod wpływem ówczesnego prezydenta Kenii, Johna Kenyatty z plemienia Kikuyu, który podporządkował swój kraj całkowicie ludowi Kikuyu właśnie. No a to chyba wyszło na dobre, ponieważ Kenia jest obecnie jednym z lepiej rozwiniętych państw afrykańskich. Ojciec przyszłego prezydenta pogrążał się tymczasem w alkoholizmie, przemocy domowej i powodował wypadki samochodowe, w tym jeden, w którym stracił obie nogi i jego życie zakończyło się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Do tego czasu tylko raz spotkał się z Obamą, gdy ten miał dziesięć lat. Bardzo stereotypowo jak na czarnego mężczyznę. Słyszałem teorię, że wynika to ze specyfiki afrykańskiej kultury, gdzie panuje matrilinearny system pokrewieństwa, czyli dzieci dziedziczą przynależność po matce, a nie po ojcu. Więc przykładowo kobiety z mojego klanu są ważniejsze od własnej żony. Mężczyźni często nie są przywiązani do własnych dzieci, tylko bardziej do dzieci swoich sióstr, bo wiadomo na sto procent, że takie dziecko należy do ich klanu, a tu nie wiadomo, czy można ufa- ufać żonie. Co tymczasem u matki przyszłego prezydenta. I nie najgorzej, po jakimś czasie znajduje kolejnego partnera, także kolorowego, tylko tym razem z Indonezji, Lolo Soetoro, studenta geodezji. I wkrótce Ann przenosi się z Barackiem do tego pięknego kraju i rodzi córkę. Tylko okoliczności ich wyjazdu są dosyć podejrzane. W tym czasie generał Suharto przejmuje władzę, odsuwając znienawidzonego przez Amerykanów nacjonalistę Sukarno, który nie chciał angażować swojego państwa w zimnowojenne podziały. Bohatersko powstrzymał to Suharto, który przy okazji organizował masakry komunistów idące w miliony ofiar. I w tym czasie Lolo Soetoro służył w armii, a matka poza badaniami antropologicznymi była zaangażowana w program mikrokredytów wspierany przez Agencję Stanów Zjednoczonych do spraw rozwoju międzynarodowego. Biorąc pod uwagę, że Amerykanie byli bardzo zaangażowani w obalenie Sukarno, jej praca mogła mieć coś wspólnego z wywiadem. Na pewno jako antropolog i przy okazji tych mikrokredytów miała możliwość swobodnego podróżowania po całej Indonezji. To było bardzo wygodne. I wielu teraz się zdziwi, jak to. Jego matka hipiska miałaby pracować na przykład dla C I A. Po pierwsze, każdy musi za coś żyć, a po drugie, wbrew pozorom C I A tworzą często ci liberalni intelektualiści z uczelni Ivy League na wschodnim wybrzeżu, więc nie było tam aż takiej przepaści ideologicznej. Przykładowo jednym z agentów C I A była ówczesna czołowa feministka Gloria Steinem. Ale wracając do Obamy. W jego biografii rządy Suharto i czystki to tylko mało istotne tło dla poszukiwań figury ojca. W ogóle sami Amerykanie nie są specjalnie zainteresowani tym. Jak czytałem materiały prasowe na temat tego okresu życia Obamy, to mało kto interesował się tym tłem politycznym kryzysu w Indonezji. A wracając właśnie do Lolo Soetoro. Stał się taką solidną ojcowską figurą i przykładał się do jego wychowania. Tylko właśnie propagował bardzo macho, patriarchalne wzorce męskości, co nie podobało się Ann. I tak szczerze to nie wiem, czego się spodziewała po kimś, kto dosłownie pochodzi z trzeciego świata. Ale tak to się kończy, jak szuka się szlachetnego dzikusa i sprowadza inne kultury do podniecającej egzotyki.
Dlatego, żeby ratować syna, wysłała go do dziadków na Hawaje, a ona sama zostaje z córką w Indonezji, gdzie poświęca się badaniom antropologicznym. W kolejnych latach Barack jest wychowywany przez dziadków i Ann jest de facto nieobecna w jego życiu. Według mnie miało to kluczowe znaczenie dla charakteru Obamy. Doprowadziło to do niego pewnych braków emocjonalnych. Jak wspominały jego byłe partnerki takie jak Genevieve Cook czy Sheila Jagger, był oziębły, zamknięty w sobie i chorobliwie ambitny. I to jest najciekawsze w historii Obamy. Kompletnie sprzeczne relacje na jego temat, co najlepiej widać na przykładzie jego szkolnych lat. Rzekomo podczas nauki w elitarnym liceum Punahou był zagubiony i oddawał się narkotykom. Tylko właśnie część ludzi z tamtych czasów wspomina, że coś tam może palił, ale poza tym był bardzo poważny. Skąd ta rozbieżność? Według mnie Obama, tworząc swoją historię, musiał nadać coś ludzkiego swojej postaci, kreując zagubionego nastolatka, który ostatecznie pokonał przeciwności losu. Jednak w tym okresie życia były dużo ciekawsze wątki, dokładnie związane z Pakistanem. Na swojej pierwszej uczelni Occidental College w Los Angeles był wyjątkowo blisko związany ze studentami z tego kraju. Później, jak studiował w Columbii w Nowym Jorku, miał współlokatora z Pakistanu i przy okazji podróżował do tego kraju. Raczej mało popularny kierunek turystyczny. Przypominam, że w tym czasie trwała wojna w Afganistanie, więc całkiem możliwe, że podobnie jak jego matka, Obama pracował dla wywiadu. To by tłumaczyło, dlaczego trafił do prestiżowej Columbii, należącej do Ivy League i mającej powiązania z wywiadem. I przy okazji był tam też raczej mało aktywny i jest raczej niewiele świadectw tego, jak tam studiował. Obama dosyć słabo to tłumaczył, że cały czas siedział w bibliotece. Jednak jakby nie było, jego kariera potencjalnego szpiega łamany przez studenta powoli się kończy i nie może za bardzo odnaleźć się w Nowym Jorku, gdzie szaleje kultura japiszonów, jak w American Psycho, i wyjeżdża do Chicago, gdzie zaczyna myśleć o karierze politycznej. Tylko tam karty rozdaje czarny pastor Jesse Jackson, działający w obronie praw obywatelskich i łączący religijny przekaz z mocno lewicową ideologią. Pod wpływem Freda Hamptona z Czarnych Panter Jesse Jackson stworzył tak zwaną tęczową koalicję, łączącą różne grupy i mniejszości we wspólnej walce. Republikanie bardzo chętnie wypominają ten okres Obamie, ponieważ miał styczność z naprawdę radykalnymi działaczami jak Bill Ayers, członek skrajnie lewicowej grupy terrorystycznej Weather Underground. Jak ja mówiłem, nie wierzę w jakiekolwiek poglądy Obamy. To one są kompletnie bez znaczenia. On jest tylko czystą ambicją i popiera wszystko, co może mu pomóc w karierze.
Do tego stopnia, że jako ateista interesujący się białymi kobietami, w podobnym okresie życia znajduje sobie czarną żonę i wstępuje do kościoła pastora Jeremy'ego Wrighta. Doskonale rozumie, że mieszane małżeństwa są skrajnie niepopularne w amerykańskim społeczeństwie, a jako niewierzący w ogóle nie ma szans. To, jaki był religijny, najlepiej pokazuje przypadek z kampanii w dwa tysiące ósmym roku, gdy po skandalu z wypowiedzią Wrighta o zamachach z jedenastego września, w którym stwierdził, że to jest kara dla Ameryki, Obama, jak przystało na prawdziwie religijnego człowieka, od razu wystąpił z kościoła. To mu się przydawało, a jak przestało mu się przydawać, to odszedł. Ale szczegóły kampanii z tego okresu opiszę w następnym odcinku. Dziękuję i do widzenia.